Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dziś pierwsza lekcja, więc przygotowałem dla Was praktykę głębokiego relaksu. Ja nie będę z Wami medytował z tego względu, bo jestem prowadzącym i muszę pilnować czasu, jaki mamy na tą praktykę. Bardzo proszę, abyście przygotowali sobie miejsce do leżenia. Może to być koc, mata, cokolwiek, żeby nie leżeć bezpośrednio na podłodze. Dobrze też okryć się kocem lub założyć coś ciepłego. Ciało, kiedy leży bez ruchu, szybko się wychładza, a my chcemy, byście czuli się komfortowo. Najlepiej, jeśli głowa będzie leżała płasko, ale jeżeli pojawia się jakiś dyskomfort, możecie podłożyć pod głowę sobie jakiś płaski ręcznik czy koc. Zwróćcie też uwagę, czy leżąc na plecach nie pojawia się jakieś napięcie w dolnej części ciała. Jeśli tak, warto unieść troszkę nogi do góry. Zrolujcie sobie jakiś ręcznik czy koc i podłóżcie bezpośrednio pod kolana. To powinno załatwić sprawę. Czas nas nie goni, więc zatrzymajcie sobie to nagranie i przygotujcie się. Wrócicie, kiedy wrócicie do nagrania, kiedy już będziecie gotowi. Jak już wróciliście, połóżcie się wygodnie, rozsuńcie stopy od siebie, ręce lekko od tułowia, tak aby ciało mogło się rozlać na ziemi i rozluźnić. Pozwólcie grawitacji zrobić robotę. Przymknijcie oczy i pozwólcie, aby ciało stopniowo się rozluźniało. Nie przyspieszajcie tego procesu. Pozwólcie ciału, aby samo zdecydowało, kiedy jest gotowe. Każde ciało jest inne. Jedno potrzebuje mniej czasu, drugie więcej. Jeśli pojawią się jakieś wrażenia, emocje, myśli, pozwólcie im się pojawiać. Nie podążajcie za nimi. Nie wchodźcie w nie i nie identyfikujcie się z nimi. Ale też ich nie odcinajcie, niech po prostu będą.
Jeśli dochodzą do mnie jakieś dźwięki, również ich nie oceniam, nie analizuję i nie zastanawiam się, skąd one pochodzą. Po prostu je zauważam. Jeśli wywołają emocje, także nie oceniamy ich. Nie oceniamy emocji ani myśli, nie zastanawiamy się, czy są przyjemne, czy nie. Przyjmijcie je takie, jakie są, bez analizy, bez nazywania, bez oceny.
Pozostańcie w tym zrelaksowanym stanie, nie podążajcie za wrażeniami, ale też ich nie wypierajcie. Często emocje pojawiają się w nas automatycznie, bez naszej decyzji czy ingerencji. To nie jest łatwe, by nie oceniać, nie analizować. Dlatego potrzebny jest wysiłek, żeby im nie ulegać. Pozwólcie, by wszystko wybrzmiało, ale nie podążajcie za nimi, nie zmieniajcie ich, nie odcinajcie się od nich. Może być ich coraz mniej, ale, albo coraz więcej, albo po prostu tyle samo. To nie ma znaczenia. Pozwólcie, aby wszystko było tak, jak jest.
Z czasem, gdy nabierzemy wprawy, to nie oznacza, że będzie mniej tych wrażeń. Czasem może być nawet ich jeszcze więcej. To też nie ma znaczenia. Nie chodzi o to, by było ich mniej, tylko o to, by miały na nas coraz mniejszy wpływ. Bez oceniania, analizowania, podążania czy odcinania się od nich. Może też się zdarzyć, że pojawi się bardzo dużo wrażeń, emocji, myśli. Nie próbujcie ich zatrzymać, obserwujcie je. Nie z zewnątrz, ale z wewnątrz. Pozwólcie im się pojawić i wybrzmieć bez ingerencji, bez identyfikacji.
Jeśli się rozproszycie, podążycie za myślą, zidentyfikujecie się z emocją, to po prostu, kiedy to zauważycie, wróćcie do praktyki. To jest zupełnie normalne. Nie oceniajcie tego i nie krytykujcie się za to. Za każdym razem wracajcie do obecności, do uważności.
Powoli będziemy kończyć. Zróbcie sobie kilka głębokich oddechów. Pozwólcie, aby uwaga powoli wróciła na zewnątrz. Poruszajcie się powoli. Rozluźnijcie się, rozciągnijcie. Kiedy będziecie gotowi, zacznijcie otwierać oczy, ale powoli. Nie od razu. Najpierw otwierajcie i zamykajcie. Pozwólcie oczom przyzwyczaić się do światła. Jeszcze przez chwilę poleżcie, pooddychajcie sobie. Zostańcie w tej chwili. Poczujcie to. Nie wstawajcie od razu. Już będziecie gotowi, najpierw sobie usiądźcie, a dopiero potem, jeśli już poczujecie, że możecie wstać, sobie wstańcie. Podnieście się. Pięknie, brawo. Dla Was wszystkich, jeżeli chcielibyście podzielić się Waszymi wrażeniami z tej praktyki, to bardzo proszę, napiszcie w komentarzu. Lub jeżeli macie jakieś pytania do nas, to też proszę napiszcie w komentarzu czy do nas w mailu. Jesteśmy tu po to, aby wspólnie sobie pomagać i wspólnie praktykować. Do zobaczenia po drugiej stronie i za tydzień nowa praktyka będzie. Trzymajcie się. Pa.